Ogólnie to chciałbym tylko powiedzieć, że nekromancja jest spoko.
Oh yes, Daddy!
Wiecie, czym jest meksykański taniec cukru? Nie? Żaden problem. Ten film pozwoli wam zrozumieć, dlaczego zwłoki nie mogą zajść w ciążę. Dobra, dobra, nie piernicz tam. Zostawmy pieniążki, Jessica sama się nie wykopie. Każdy w swoim życiu miał taki epizod, gdzie chciał być na czele armii szkieletów czy innego tworu czarnej magii. Autorzy mangi i anime wychodzą nam naprzeciw i spełniają tę fantazję o niekoniecznie świeżej przygodzie. Tak więc tym sposobem mieliśmy już dziurkowanie zombie w Sankarerze, dziurkowanie zombie za pomocą karabinu snajperskiego opartego o cycki koleżanki z klasy, czy kilka innych, mniej efektownych dziurkowań za sprawą tych, co wyleźli z gruntu. Do pełnego szczęścia brakuje więc pozbawionej kręgosłupa moralnego hot zabójczyni zombie i reverse isekajowanego nekromanty. Normalnie żyć nie umierać, taki dobrobyt. Że tak tematycznie dorzucę. Martwy jeździec zabójczej gry. Czekaj, że jak? To jest nazwa tego anime? Ale tak na poważnie? No tak. Kto zezwolił na jej istnienie? To już lepiej, jakby całość nazywała się w jakiś posrany sposób. W sumie mam pewien pomysł.
異端者として教会の英雄に殺された俺は現代世界に唯一の死霊術師として転生し、ゾンビになった美女と即出会う。
Dobra, dobra. Żarty na bok. Mam nadzieję, że macie przy sobie pierogi i pana Tadeusza w formie płynnej, bo główny bohater jest bardziej Polakiem niż Piłsudski czy Jan Paweł II. No nie ukrywajmy, kiedy twoje imię brzmi Polka, to wiedz, że nie dasz sobie w kaszę dmuchać. W sumie, jakby nie patrzeć, to jedynie ty możesz robić ich w kakao. I ten tekst ma w sumie więcej prawdy niż wam się wydaje. Ale po kolei, nie zawsze robienie przeciwników od tyłu jest dobrym pomysłem na start. Nasz bohater po serii niefortunnych wypadków, w których akurat dziwnym sposobem ubezpieczenie nie obejmowało w postaci nabijania na włócznie jego dziewczyny, palenia żywcem znajomych czy wyplewienia herezji przez kościół, zaszywa się w kopalni z nadzieją na spokojniejsze życie. No oczywiście zawsze znajdzie się ten jeden zjeb, który musi ci zepsuć całą zabawę z twoimi skostniałymi przyjacielami. I do którego za cholerę nie dociera, że te zwłoki mają ze 100 lat, więc teoretycznie wszystko jest legalne. A tym niszczycielem dobrej zabawy jest... kurwa, wyrównywacz plag. Boże drogi, to jakieś narzędzie do łapania szarańcza na polu kukurydzy? Ja pierniczę, te imiona z anime na anime stają się coraz dziwniejsze. Co będzie kolejne? Czapko dupek? A nie, to też już w sumie było. Nieważne, cofam moje słowa. Po angielsku oczywiście brzmi to lepiej. No problem jest taki, że nie i kogo ja próbuję oszukać, to brzmi tak samo jak wyglądają moje filmy, czyli jak gówno. W każdym razie plagopogromca prowadzony ręką tamtejszego kościoła wymazuje z egzystencji naszego protagonistę, zwanego Bogiem Truposzy. Macie 3 sekundy, jeżeli słuchacie na słuchawkach.
To nawet nie wzbudza grozy, a co najwyżej politowanie! Czekaj, czekaj, to on się nie nazywał przypadkiem Polka? Dobra, dobra, dojdziemy do tego zaraz, bo to bardziej skomplikowane niż znalezienie dziewczyny oglądającej hentajce. Bóg truposzy po przybyciu bohatera używa magii reinkarnacji, by znaleźć się we współczesnym świecie bez magii i tym podobnych. Jednak musi mieć naczynie, do którego może wcisnąć swój egzystencjalny tyłek. I robi to na ciele świeżo zabitego chłopaka. Tu ów chłopak nazywa się Polka, a jego duch zostaje tymczasowo przeniesiony do absolutnie randomowych rzeczy, które akurat pod ręką ma host jego ciała.
Jo jo jo, to ja wasz ulubiony prowadzący, UWR. Napisałem maturkę, więc głos mi wydoroślał XDDD plus D, ale wracając. Witam w nowym teleturnieju Poznaj broń po ranach, a oto pytanie pierwsze. Która broń służy do podcinania gardła? A. Łom, B. Łom, C. Łom lub D. Łom.
Odpowiedź E, frytkownica.
Chodź tu, ty mały kur...
Anime o nekromancji niekoniecznie jest dobrym narzędziem do nauki, ale łom to ostatnia rzecz, która może posłużyć jako coś ostrego. Dlatego, co oczywiste, tak tępe narzędzie w rękach tak ostrej, cycatej half-god nastolatki ma prawo tak działać. Nawet nie próbuj tego ogarniać, ja też nie wiem, ale skoro anime mówi, że tak jest, to taka jest rzeczywistość. Na pewno. To właśnie Misaki, czyli nasza urocza half-godka, uraczyła naszego protagonistę wycieczką na drugi świat. Nie była jednak gotowa na penetrację, jaka ją czeka w zamian za eksmisję Polki z jego własnego ciała. Polka, spokojnie, ja wiem, że masz nieodparty pociąg do takich lasek, ale jak chcesz się zabawić, to chociaż traf w dziurę, a nie rób własną. Jesus, zdajesz sobie też sprawę, że jest do czego uskuteczniać fanserwis, ale to jest tak jakby zombie i to jeszcze underage.
Nie nazywaj tego tak. To zalety. Same zalety, tylko zalety. Teen zombie nie zajdzie w ciążę. Zalety, zalety. Same zalety, zalety. O mój Boże, zalety.
Disgusting z wyrolu.
Sam jesteś z wyrolu. Wszystko idealnie, perfekcyjnie, zgrywa się. Nie ma lepszej dziewczyny niż zombie. Oglądając Sakurę, więc wiesz, martwa czy żywa, odpowiedź zawsze będzie taka sama, martwa. Podobnie jak Ice Oshi no Ko. Anime ma sens tylko dlatego, że umarła po zmiana na policzkach, tak samo jak Misaki.
Halo? FBI? Tak. Tak, zdaję sobie sprawę, że rozmowa jest nagrywana.
Fundamentalnie taka postać należy jej chwalić i uwielbiać, ubóstwiać, ale też do niej dochodzić i widzieć poruchę.
Proszę przejechać na YouTube'a, mam pewnego zwyrola degenerata nekromanta. Anime należy do tego sortu, gdzie komedia, fanserwis i akcja przeplatają się całkiem nieźle. Na wszystko jest miejsce i czas, a tło fabularne jest mocno wyczuwalne na każdym kroku. Wydarzenia ze starego świata Boga Truposzy i obecnego są w jakiś jak do tej pory tajemniczym stopniu powiązane. Bohaterowie poboczni, jak oddziały policji czy troublemakerzy, dbają o to, aby nie było nudno i przewidywalnie. Oraz znacząco komplikują plany paczki naszego bohatera. Nie wiadomo też nic na temat różnicy między światami oraz przeszłością Polki, który de facto jest spadkobiercą Całkiem potężnej rodziny, a w jego zabójstwo jest ktoś z niej zamieszany. Aby nie mówić więcej, kończę w tym miejscu wątek historyczny. Jeżeli jesteście ciekawi, to zobaczycie sami. Anime rozwija potężną ilość wątków naraz i nie ma opcji, aby zakończyło którykolwiek z nich w najbliższym czasie. Oceny też plasują się stosunkowo wysoko. 8 w 10-stopniowej skali jest naprawdę dobrym wynikiem, jednak z jakiegoś powodu anime jest mało nagłośnione.
No, może dlatego, że nie ma opajniki na najwyższym poziomie, a i temat nekromancji może obrzydzać?
Obrzydzać to ci może obiad stary, jak wróci z mlekiem. Mówiłem, że kończę z historią <laughs> i wy w to uwierzyliście? Boże drogi, tak was wychowywałem. Poza nawiązaniami międzyświatowymi, historią rodziny Polki i wojnie policji z troublemakerami mamy jeszcze codzienne poczynania nekromanty. Nie tylko szara codzienność zarabiania na utrzymanie swojego tyłka, ale też chęć zaspokojenia marzeń sprzed tysięcy lat o spokojnym życiu. Problem jest taki, że dosłownie wszystko chce go zabić lub uniemożliwić mu ten szlachetny cel. I jeżeli myślicie, że moce nekromanty wystarczą, by zrobić sią zią i kość piszczelowa ląduje w czaszce albo w dupie przeciwnika, to niestety, ale jesteście w błędzie. Bożyszcze trupiszcze w ciele Polki włada duszami zmarłych. Jeżeli w okolicy więc nie ma duchów, to jest on w lekkiej dupie, że tak powiem. I jeżeli dalej nie połączyliście kropek, to zrobię to za was. Mianowicie, po analnej penetracji pępka Mikasy, Polka wysyła ją do stwórcy, by następnie ściągnąć jej ducha z powrotem do jej ciała i tym sposobem stała się ona zombie. Anime ma predyspozycję na co najmniej 2 sezony. Jednak jak już wielokrotnie się przekonywałem i podkreślam to w innych filmach, co za dużo wątków to niezdrowo. Tym bardziej, kiedy grzebią one w przeszłości i w zwłokach. A te, jak już zapewne zdajecie sobie sprawę, z racji na rzadkość są wyjątkowo atrakcyjne dla MC. Co, chciałoby się sosiwo. <laughs> A kurwa, to dla pana, nie dla psa. Nie no, żartuję, proszę. <laughs> Taki chuj, nie ma tak lekko! Dobra, bo poziom tego filmu spada z każdą kolejną sekundą coraz bardziej.
Ale on już pierdolnął z kretesem na etapie pisania scenariusza.
Ej, wypuściłem cię na wolność, żebyś sobie pohasał. To nie znaczy, że możesz robić, co ci się żywnie podoba. Ludzie i tak mówią, że mam kilka osobowości.
Kilka? To ty masz IQ. Kończ wasz cringe'u oszczędź.